Cześć, po raz osiemdziesiąty dziewiąty, to jest trzecia część orędzi, to jest orędzie tysiąc sto osiemdziesiąte, napisane łuku, Łagów koło Zwolenia, osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie szóstej trzydzieści dwa rano. To jest orędzie do Żywy Płomień. E, powtórzę jeszcze raz, to tak jakby do Ciebie e, to orędzie było jakby mówione, co nie? W ten sposób to trzeba odbierać. E, I to jest właściwie celem tego odcinka kolejnego. E, z tyłu za mną wiszą po prostu płaskorzeźba zaczęta, ta tutaj, ona jest w tej chwili, zacząłem z powrotem to, to tworzyć, e, robić. E, tu jest skończona, tutaj jest obraz, to jest ten, co ja robiłem jakieś trzydzieści lat temu i tutaj jest scena z ukrzyżowania. To są obrazy, nie ma słów, słowa ja mówię. E, Każdy obraz zawiera tysiąc słów. Każdy obraz e, niesie potężny przekaz informacji. I obrazy się maluje i malowało po to, żeby się po prostu przenosić e, rzeczywistość prawdy, pokazywać, jak to było, pomagać ludziom w wyobraźni. E, ten przekaz e, do żywego płomienia e, z osiemnastego maja tego roku e, i mówi Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak jak zachodzi potrzeba, tak jakie mam możliwości działania w was. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca. Na moje w nich działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Kocham was niezmiernie, o dziadki, i pragnę ze wszech miar waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości. Tak bardzo pragnę was i poprzez was działać, ale to wy sami buduje, buntujecie się przeciw Bogu, przeciwko mnie, przez oddanie swej duszy wszelkim nieprawościom, rozpuście, wszeteczności. A to jest prosta droga demona, złego ducha wiodąca ku przepaści, piekielnej czeluści. O wiele częściej kroczycie z wielką, dziką, demoniczną radością w sercu drogą zatracenia, aniżeli ścieżką zbawienia. Tak bardzo pragnę ze wszech miar waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości, takiej bez miary, bez końca. To ja jestem tym, który rozdaje wszelkie dary, łaski i owoce. To przez moje działanie wszystko przechodzi i w różny sposób trafia do każdego, kto w pełni otworzy się na przyjęcie moich wszelkich darów, łask i owoców.
Jako pierwsza w sposób nieograniczony korzysta każda osoba Boża, Bóg Ojciec i Jezus Chrystus. Biorą z mojego jak ze swojego. Ja biorę z ich jak ze swojego i rozdajemy dalej. Jest to możliwe, bo Trójca Święta jest nierozerwalnie połączona unią miłości Trójcy Świętej. Tam trzeba przypomnieć ten orędzie Unia Święta, jak oddać się, oddać swoją wolę w niewolę, jako niewolnik pod Unią Świętą Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Słowo Unia wielu osobom się nie podoba i źle się kojarzy, ale jest adekwatne, bo tym słowem określone jest pełne, trwałe, doskonałe zjednoczenie do tego stopnia, że trzy oddzielone osoby Boże stanowią sobą jedynego Boga przez tę doskonałą unię Bożej miłości. Trzy oddzielone Boże osoby to nie trzech bogów, jakby się niektórym wydawało, lecz faktem niezaprzeczalnym jest, że trzy oddzielne Boże osoby stanowią jedynego Boga. Tam w książce Koniec Czasów czytałem w, w, w tych pierwszych chyba dwudziestu odcinkach fragment, kim jest Bóg, potem powtarzałem to jeszcze raz, jeszcze raz. I tutaj znowu się powtarza tylko słowami e, Ducha Świętego. Żywy Płomień miał zaszczyt jako jeden z nielicznych gościć swoim duchem wewnątrz trzech Bożych serc. Pełne zjednoczenie trzech Bożych osób sprawia, że są trzy oddzielne, niezależne Boże osoby, to jednak we wszystkim są jednomyślne w każdej sprawie, w każdej materii, w każdej kwestii. Ale to Ojciec Niebieski ma głos decydujący, bo tak zdecydowała cała Trójca Święta. Ojciec Niebieski jest największy z całej Trójcy Świętej, a potwierdził to Jezus Chrystus w jednej ze swoich wypowiedzi zawartych w Nowym Testamencie. Niektórzy twierdzą, że tylko Jezus ma serce, a Bóg, Ojciec i ja go nie mamy. Mamy serce. Możecie to znaleźć w Księdze Rodzaju w Starym Testamencie. Mówię to dla tych niedowierzających. Człowiek jako taki jest obrazem Boga, całego Boga, wszystkich trzech osób Bożych. Obraz to odbicie, a to nie to samo co oryginał, ale jednak posiada cechy takie same co ten, od którego obraz jest wzięty.
Czy jest możliwe, aby jedność osób Trójcy Świętej zakończyła swoją jedność, uległa rozbiciu na czynniki pierwsze? Tak, jest to możliwe. Lecz każda osoba Boża jest Bogiem mocnym, zdolnym przewidzieć każdą ewentualność, każde zdarzenie, zanim się wydarzy. Żadna osoba Boża nie chce rozbicia jedności, w której jest i trwa. Każda osoba Boża zna wszelkie możliwe konsekwencje każdego czynu, każdej nawet najmniejszej decyzji, zanim się wydarzy. Zatem nigdy nie dopuści do tego, aby zdarzyło się cokolwiek, co mogłoby rozbić tę jedność. Nie istnieje nikt, kto byłby większy, silniejszy, inteligentniejszy, mądrzejszy, o wiele bardziej przewidujący niż Trójca Święta. Jedyny kusiciel to upadły anioł, ale jest stworzeniem, nie mającym jakiegokolwiek wpływu na Boże osoby Trójcy Świętej. Dlaczego Trójca Święta pozwoliła zaistnieć tym duchom, przez które stało się tyle nieszczęść, tyle zła? Chcę, abyście wiedzieli, że każda Boża osoba wszystko przewiduje, bo ma to w swojej naturze. W ostatecznym rachun- rozrachunku rachunku to jedna trzecia wszystkich chórów anielskich zbuntowała się przeciw woli Bożej. Jedna trzecia. Przeciw, zbuntowała się przeciw woli Bożej. I także około jedna trzecia całej ludzkości, która do tej pory zaistniała, jeszcze będzie istnieć. Będzie potępiona na wieki. Jedna trzecia. Od początku powstania ludzi. U Boga jest wieczne teraz. U Boga jest wieczne teraz. Dlatego Trójca Święta wie wszystko, zanim cokolwiek się wydarzy. Fakt wiecznego potępienia nie jest narzucony przez Boga wyborem. Decyzją jest jedynie naturalną konsekwencją wyboru dokonanego przez każdego anioła, a także przez każdego człowieka. Przypomina mi się tutaj z książki Anny Katarzyny Emmerich. Ja tam nagrywałem takie odcinki e, Upadek, e, stworzenie świata. E, tam jest, jak ona mówi, że widzi ten moment, jakby ta walka trwała bez końca i to jest jakby tu i teraz wszystko się działo. Poza czasem.
Święta Boża Sprawiedliwość postawiła przed każdym ze stworzeń swoje jasne, klarowne dla wszystkich prawo. Każdy anioł z każdego z dziewięciu chórów anielskich zdecydował o tym, czy się zbuntuje, czy zechce się upokorzyć przed Trójcą Świętą. Dwie trzecie wszystkich chórów anielskich wybrało upokorzenie. Jedna trzecia wybrała pychę. Próba chórów anielskich była w o innej skali wartości niż jest próba każdego człowieka. Poznanie każdego anioła jest pełne na tyle, na ile pozwala mu, pozwala na to ich natura. W wieczności nie poznają niczego więcej, aniżeli poznali do tej pory. Dlatego decyzja ich jest wiążąca, trwała w swoich wiecznych skutkach. Przekraczając Boże prawo, wiedzieli wszystko, zgrzeszyli przeciw mnie, a to trwale odrzuciło ich od Boga. Do chwili ich buntu nie istniało piekło, bo nie było potrzebne. Nie wiedzieli zatem, jaka będzie kara za ich bunt, za ich decyzję. Kara upadłego anioła musi być tak bardzo okrutna, potężna, bo jest to jedyny warunek, aby mogli dalej swobodnie istnieć bez niebezpieczeństwa unicestwienia. Ich byt nie może być skasowany, bo na to nie pozwala święta Boża Sprawiedliwość. Samo skasowanie bytu jest możliwe, ale konsekwencje byłyby straszliwe dla całego stworzenia, a na to nie może pozwolić święta Boża Sprawiedliwość. Nikt nie zmuszał zbuntowanych do podjęcia decyzji, byli w pełni świadomi, dokonując swojego wyboru. Poziom pychy, w którą wpadli, nie pozwala im na zmianę decyzji. Co innego jest człowiekiem. Ten nie zawsze ma pełną świadomość dokonywanego wyboru, a to jest czynnikiem łagodzącym. Doskonale was ludzi rozumiem, lecz każdy człowiek także ma swoją wolną wolę i nią się kieruje. Każdy człowiek, jacy ludzie się potępiają, który człowiek, jacy ludzie się potępiają? Potępia się tylko ten, kto w pełni świadomie odrzuca Boże prawo dekalogu. Usprawiedliwieniu podlegają grzechy wynikające ze słabej, ułomnej ludzkiej natury, lecz nie mniej jednak muszą być odpowiednio w czyśćcu odpokutowane. Jedynie niepełna świadomość dokonywanego grzechu jest czynnikiem, który łagodzi najsroższy wyrok. wyrok.
Trójca Święta stara się o każdą duszę do końca jej życia na ziemi. Każdej daje szansę za szansą, lecz to każda dusza indywidualnie wybiera na bazie wolnej woli. Czy zechce żałować za swoje przestępstwa grzechowe, czy okaże pychę i butę? Niestety są dusze, które ulegają namowie i działaniu kusicieli. Upa- upodobały sobie życie w chronicznym grzechu. To Trójca Święta stara się i zabiega o zbawienie każdego człowieka. Także przez starania Maryi, mojej świętej oblubienicy, świętych i aniołów. Są jednak uparciuchy, które pogardzają każdą szansą, ci po swojej śmierci, po sprawiedliwym sądzie idą na miejsce wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Do tej pory Trójca Święta i Maryja podawaliśmy wiele, wiele podpowiedzi, wiele haseł, które wskazują wam, jak iść, jak kroczyć do nieba, co robić, aby nie ulec pokusie upadłego anioła. Zechcijcie to wszystko sobie przypomnieć i odpowiednio wcielić w życie. Wiem, że jesteście słabi i ułomni, dlatego usilnie pracuję nad każdym z was indywidualnie, aby was uświęcić, ożywić, dać wam szansę za szansą. Mimo że każdy grzech mnie bardzo boli, jest dla mnie odrażający. Ja się tym nie zrażam. Podejmuję starania o każdą duszę, w każdym czasie, w każdym miejscu. Do tej pory zostało wypowiedziane setki tysięcy słów z nieba, aby wam pomóc dotrzeć do nieba. Niewielu was słucha, zahipnotyzowana działaniem demona. Za krótką chwilę oświetlę całą ziemię światłem świętej Bożej sprawiedliwości. Każdy człowiek pozna stan swojej duszy widziany Bożym wzrokiem. Nie będzie nikogo, kto byłby pominięty, nieoświetlony, bez względu na miejsce, gdziekolwiek będzie przebywał. Na krótki czas, na krótką chwilę opuszczę, opuszczą was wszystkie demony. Każdy będzie mógł podjąć swoją własną decyzję bez niechcianego towarzystwa upadłych aniołów. Po krótkim czasie demony powrócą, lecz będą musiały się uczyć was od nowa, bo do żadnego człowieka nie trafią te demony, które u niego były. Opętani będą uwolnieni od demonów, które ich do tej pory zniewalały. Każdy człowiek pozna prawdę o sobie. Będzie miał szansę dokonania właściwego wyboru, wielu się nawróci. Ci stworzą obóz Boga.
Będzie jednak wielu takich, którzy powrócą do grzechu i szatana. Ci utworzą obóz szatana. Rozegra się batalia o duszę, jakiej dotąd nie było i nigdy nie będzie. Na waszych oczach będą się realizowały kolejne rozdziały z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Zechciejcie teraz unieść głowy do góry. Otrząśnijcie się, bo wielkimi krokami zbliża się wasze odkupienie. Dobiega końca droga krzyżowa Kościoła Świętego. Zaufajcie w pełni mojemu świętemu działaniu. W ostatnich dniach wydarzyło się coś, co przysporzyło Polsce nowych błogosławieństw. Z wysokości samolotu dwóch kapłanów błogosławiło Najświętszym Sakramentem w obecności relikwii świętego Andrzeja Boboli i obrazu Matki Bożej Łaskawej błogosławiło całą Polskę. Ta akcja była z mojej inspiracji i przyniesie pewne korzystne zmiany, da pewien zastrzyk Bożej energii Polakom do walki przeciw siłom demona. Wzywam ludzi dobrej woli do mobilizacji modlitewno-pokutniczej, bo tylko to zablokuje działanie szatana na wasz naród. Wiem doskonale, że wielu z was cierpi, ledwo żyje. Wytrzymajcie do końca. Nie poddawajcie się jakiemukolwiek działaniu demonów i złych ludzi. Ja pomogę wam we wszystkim, tylko nie poddawajcie się. Otrząśnijcie się z marazmu i działania złego ducha i stańcie do walki. Najpierw ze sobą samym, ze swoimi słabościami, ułomnościami i grzechami. Później do walki o duszę. Żywy płomieniu, kocham Cię mocno. Mimo że czasem się mi wyrywasz, mimowolnie upadasz, nie martw się tym, co od Ciebie nie zależy. Ty staraj się na bieżąco wykonywać wolę Bożą, to wystarczy. W niedługim czasie usłyszysz wiele pozornych, pozornie ważnych informacji. Nie ulegaj zwodniczym sugestiom. <clears throat> Nie martw się o finanse, ani tym, czym cię inni straszą. Ty słuchaj jedynie wytycznych Trójcy Świętej, w niczym nie panikuj, bo to nic nie da. Słuchaj jedynie Boga i Maryi oraz, oraz swojego anioła stróża, świętego Gabriela. To w zupełności wystarczy. Chcę Cię nieustannie przemieniać, działać na Ciebie i przez Ciebie. Niebawem przyjdzie czas, kiedy dam Ci wiele moich dóbr i łask Bożych. Lecz na razie bądź cierpliwy i wyrozumiały. Znasz siebie i wiesz, jak nędzny i słaby jesteś bez Boga, beze mnie.
Oddałeś się najpierw Maryi mojej świętej, przeczystej oblubienicy, później oddałeś się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, więc wykorzystujemy Cię do woli. Nie niepokój swojego serca przyszłymi sprawami i wydarzeniami. Oddając się w pełni, powierzyłeś swój los i dolę w Boże dłonie przez Maryję. To wystarczy. Tak to słuchaj, jakby to do ciebie wszystko było. Do ciebie, który to słuchasz. Nie lękaj się, nie myśl o niczym niepotrzebnie. Wycisz się. Niczego nie planuj. Ty realizuj jedynie Boży plan, Boże zamiary. Trójca Święta w odpowiednim do tego czasie ofiaruje Ci potrzebne środki i zasoby, a ty, a ty staraj się jak najlepiej realizować pełni wolę Bożą, a nie swoją. Ufaj mi, synu, pozwól, że się be, Tobą będę nadal opiekował, jak czynię to przez całe Twoje życie. Ty sam jeszcze za wiele nie wiesz, za wiele nie rozumiesz, dostrzegasz własne, dość ułomne realia i nie wyobrażasz sobie, w jaki sposób Bóg chce cokolwiek przy Twojej pomocy uzyskać. Ty sam się o nic nie lękaj. Zawsze ochotnie poddawaj się wszelkiemu Bożemu działaniu, a to w zupełności wystarczy. Niczym się nie zniechęcaj, ale staraj się nie poddawać i wypełniaj na bieżąco to, co stanowi wolę Bożą. Nie martw się o jutro. Ty dziś realizuj na bieżąco wolę Bożą. Jutro pozostaw w Bożych rękach i w ręku Maryi. Nie zrażaj się upadkami, ale walcz ze wszystkich, ze swoimi wszelkimi słabościami i ułomnościami, a gdy nie będziesz dawać rady, proś Trójcę Świętą i Maryję o pomoc, a tę pomoc z pewnością otrzymasz. Zawsze czyń to wszystko, co wskazuje Ci Trójca Święta i Maryja. Resztę pozostaw innym do działania Bożego. Oddal od siebie wszelkie złe myśli. Nie poddawaj się ich działaniu. Zawsze słuchaj Bożych impulsów. Zawsze wypełniaj wszystko to, co one Ci wskazują. Stawaj tylko w prawdzie, nie poddawaj się nieprawdziwym oskarżeniom wewnętrznym. Ty oprzyj się na Trójcy Świętej i na Maryi. Resztę pozostaw naszemu świętemu działaniu. Naucz się przewidywać konsekwencje czynu. Hamuj zło w zarodku. Nawet, a może zwłaszcza wtedy, jak ono się tobie wydaje miłe i przyjemne. Niczego nie zaniedbuj, bo to ja jest, bo to jak nie wcześniej, to później odbije się złymi, niechcianymi konsekwencjami. Zawsze słuchaj wszelkich słów i pouczeń nieba. Staraj się bez zwłoki wszystko wcielić w życie i walcz z pokusami tym mocniej i tym intensywniej, im one stają się bardziej złe i natrętne.
Zaufaj mi jeszcze bardziej. Nie rań mnie swoim niedowierzaniem. Wiem, że nie daję ci teraz za wiele, lecz i to wykorzystaj najlepiej, jak tylko potrafisz. Uświadamiam ci, że twój zasiew, twoja mozolna praca daje powoli swoje pierwsze owoce. Chcę, abyś wiedział, że słowa tych orędzi znane będą na wszystkich kontynentach. Kocham cię mimo wszystko. Dlatego chcę, abyś był ostrożny i uważał. Uświadom sobie, że zawsze opiekuję się tobą na każdym kroku. Dbam o ciebie. Dlatego zawsze ochotnie poddawaj się każdemu działaniu Trójcy Świętej i Maryi. Pilnuj swojej mowy i myśli, by były czyste. Nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona. Czuwaj. Zwróć się do mnie o pomoc o każdej porze dnia i nocy, a jeśli będzie to zasadne, pomoc tę z pewnością otrzymasz. Kocham Cię i z mojego świętego serca Ci błogosławię. To już się powtarza prawie że w każdych orędziach. Nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona. Czuwaj, zwróć się do mnie o pomoc w, o każdej porze dnia i nocy. A jeśli będzie to zasadne, pomoc tę z pewnością otrzymasz. Kocham Cię i z mojego świętego serca Ci błogosławię. To się tyczy praktycznie każdego człowieka. Każdy może wołać Boga. W każdej chwili. W każdej chwili. Kochane dzieci, światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę wam pomóc, ale wy nie zawsze zgadzacie się, aby wam pomagać. Pragnę wam pomóc, lecz to wy musicie chcieć, aby wam pomóc. Zły duch przejął kontrolę nad ogłupiałą przez niego i przez grzech ludzkością, a także nad duchowieństwem wszystkich szczebli. Ja was proszę o to, abyście modlili się. Każdy, kto może i zdoła, niech składa swoje ofiary Bogu przez Maryję. Wasza pomoc modlitewna i pokutnicza stanie się nieoceniona, bo będzie można uratować od wiecznego potępienia wiele, wiele istnień. Nie poddawajcie się złu, nie akceptujcie go. Pomogę wam przejść przez ten trudny czas. Pokieruję wami, udzielę odpowiednich wskazówek. Do tej pory padło wiele prawdziwych słów z nieba. Otrzymaliście wiele wskazówek. Pytam teraz, kto je wciela w życie?
Wielu czytających orędzia czeka na gromy z nieba. Bardzo niewielu jest do tego, co nadchodzi, odpowiednio przygotowana. Już niewielu jest tych, co wierzą w Słowo Boże przekazywane z nieba, a wielu jest nader sceptycznych. Niewiele już można uczynić, aby uratować wieczność wielu z was. Teraz wszelkie decyzje do was należą. Jakie więc decyzje podejmujecie? Pragnę, abyście nigdy nie hamowali mojego was działania, lecz wszystko czynili, aby łaska Boża mogła odnieść pożądany skutek. Nie hamujcie sobie działania łaski, bo powoduje to was przewinienie zaniedbania działania zgodnego z powiewem łaski Bożej. Już wkrótce nastąpią zmiany. Zło będzie narastać aż do osiągnięcia swojego apogeum, którym będzie oficjalne działanie Antychrysta. To już się dzieje. Nigdy nie poddawajcie się fali zła, lecz stawiajcie mu czynny opór. Nie poddawajcie się sile pułapek złego ducha. Kocham was, o kochane dzieci, niezmiernie i przytulam was do wnętrza mojego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie mi bezgranicznie. Zaufajcie mojemu was działaniu. Pozwólcie mi was przetworzyć, aby Boża miłość królowała w was. Ja mimo wszystko was bardzo kocham. Duch Święty. Mi pozostało tylko e, zakończyć. Najdroższa krwi Jezusa Chrystusa przelana za nas na krzyżu, pobłogosław każdego, który to ogląda, miej jego i jego rodzinę w swojej opiece. Amen. Nara.